Rzucam wersy na podkład, nigdy nie śpią demony. Staram się łapać życie, świat nie jest kolorowy. Wokół pełno fałszywych ludzi, którzy się karmią twoim smutkiem, cierpieniem, klęską emocjonalną. Podnieś głowę do góry, napluj w mordy tym kurwom. Lecisz, bracie, przed siebie, nie przejmuj się łachudrą. Jeszcze jakiś czas temu nawijałbym o Bogu. Teraz zboczyłem z kursu, kolekcjoner nałogów. Demony w mojej głowie wciąż szeptają mi słowa. Ja bez zastanowienia rzuciłem się w ich ramiona. W ciszy otwieram browar, zwijam banknot w rulonik. Tylko wtedy mój świat staje się kolorowy. Bracie, nie tędy droga, nigdy nie brnij w to gówno. Weź do serca te wersy, póki nie jest za późno. Ogarnij swoje życie, wróć na właściwe tory. Tylko od ciebie zależy, czy przebudzisz demony. Moja droga jest kręta, są upadki i wzloty. Coraz częściej wpierdalam się w jebane kłopoty. Pierdolone używki pozbawiają sumienia. Zło przejmuje kontrolę, dusza tańczy w płomieniach. Moja droga jest kręta, są upadki i wzloty. Coraz częściej wpierdalam się w jebane kłopoty. Pierdolone używki pozbawiają sumienia. Zło przejmuje kontrolę, dusza tańczy w płomieniach.